Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ziomy, wiem, że przez ostatnie kilka dni odcinka nie było, ale spokojnie dzisiaj jest, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Tym bardziej, że jutro też będzie odcinek, także już w ogóle, słuchajcie, fajerwerk. Nie no, fajerwerki, słuchajcie, to ostatnio były, także nie powtarzajmy tego. Ponieważ dzisiaj są dużo ważniejsze sprawy do robienia, mianowicie, słuchajcie, pójdziemy sobie do nowego lodowca Abry i zobaczymy, jak się sprawy mają. Bo wy na pewno doskonale wiecie, na pewno jesteście z tym na bieżąco, że Abra robi sobie nowy lodowiec, Elviso mu w tym pomaga, no i ja jeszcze, słuchajcie, tak naprawdę postępów nie widziałem. Ale mimo tego, że postępów nie widziałem, to swoje pięć groszy już dorzuciłem, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale przecież ja pierwszego stycznia, w pierwszy dzień nowego roku, zbierałem itemy dla Abry na ten lodowiec, czyli można powiedzieć, że gdyby nie ja, to nic by z tego nie wyszło. Nie no, oczywiście, słuchajcie, żartuję, ale już mogę wam pokazać, jak to wygląda z mojej góry i naprawdę jest potężnie. W tym momencie wam pokazuję kursorem ym, szczyt tamtego lodowca starego, a tutaj widzicie podstawę nowego. No to jeżeli, słuchajcie, byśmy sobie przedłużyli tę linię, to mniej więcej będzie szło gdzieś dotąd, no czyli to naprawdę będzie gigantyczna góra lodowa. U mnie jeszcze, jak widzicie, świąteczny vibik, świąteczny skin, ale to nam w ogóle nie przeszkadza, bo dzisiaj mamy zadanie właśnie od Abry związane z tym lodowcem. Ale zanim wam powiem, jakie to zadanie, oczywiście przypominam o moim Instagramie i TikToku, wpadnijcie koniecznie, tutaj jest wszystko podane pode mną, Maciek Podłoga Zdunikowski to jest Instagram, Macioch to jest TikTok, ponieważ słuchajcie, pojawiają się codziennie nowe TikToki, więc możecie się pośmiać z Maciocha, pojawiają się, słuchajcie, codziennie relacje na Instagramie i dużo fotek, więc koniecznie zobaczcie, jak Macioch spędza sobie czas yy, i co robi, dlaczego właśnie nie ma odcinków między innymi. No i oczywiście zostawcie suba, bo odcinków będzie więcej, słuchajcie, tak jak yy, widzicie, dzisiaj jest odcinek, jutro też na pewno będzie, także spokojna wasza rozczochrana, wracamy do robienia filmów. A tutaj wszedłem po to, żeby zobaczyć to z góry, no i teraz macie pokaz, jak to wygląda, słuchajcie, tutaj macie podstawę, no jakby no widać, że to jest póki co ten najniższy poziom tego nowego lodowca, a to jest czubek starego lodowca. No jest różnie, w sensie no, czubek to czubek i tak będzie miał jedną kratkę, ale wiecie, o co chodzi, no widać różnicę. Dobra, słuchajcie, nie będę już przedłużał, Naj, najpierw lecimy, o w ogóle co tu jest grane, co to jest za domek, to jest domek budowniczy jakiś. No właśnie, słuchajcie, najpierw ogarniemy sobie moją reakcję na nowy lodowiec, jak to wygląda, a później powiem wam, co musimy zrobić, bo Abra dał mi zadanie, yy, zapytałem się go, ej, co ja mogę zrobić z tym lodowcem, bo tutaj kmincie, a ja chcę pomóc, on mi powiedział, dobra, zrób to, to, to i to, więc zaraz wam to powiem. Tu powstanie połowiczy budynek, połowiczny budynek, nie wiem, co to jest, słuchajcie, połowiczny, chyba takiego słowa nie ma, a jeżeli jest, to przepraszam, ja się po prostu nie znam. Myślę, że to pisał Elviso, Elviso wiadomo jaki jest fiku miku. E, no dobra, ale słuchajcie, tutaj jest jakaś konstrukcja w ogóle do e, budowy. Tutaj zgaduję, że będą jakieś właśnie bloki do budowy, dużo lodu. No zima jest, także jest, słuchajcie, co ja mam w ogóle Wender? Cześć, co?
Jak ja mam elitrę. Hopie. Hopie. Jak ja mam elitrę, patrz co się dzieje teraz. O, o, leciałem przez chwilę. Pamiętam, że te wszystkie rzeczy tutaj są po tym, jak po prostu byłem na wyprawie w Endzie. No jakby, no jest to dosyć, słuchajcie, oczywiste. Dobra, czyli tutaj mamy lód, jest wszystko gites majonez. Teraz tak, jak, słuchajcie, tutaj się wchodzi, bo ja nie mam pojęcia, nie wygląda jakby tutaj było jakie... O kurde, ej, tutaj patrz jak ciężko się chodzi, no naprawdę. Góra lodowa. Totalnie legitna, prawdziwa góra. O, z lodu, jaki... O kurde. Dobra, chcę jeszcze zobaczyć, jak wygląda to po tej stronie. Bo zobaczyłem właśnie, że to są jakieś nowe... Co to jest, słuchajcie? Co to są jakieś... To mi wygląda jak ze starożytności jakieś takie posągi, do których się ludzie modlili. No naprawdę, słuchajcie, ciekawie to wygląda, bo to, to nie przypomina śniegu. No sorry, no to nie przypomina... To wygląda fajnie. Tak, to drzewo jest genialne, to wygląda naprawdę fajnie. Ale to? Czy ten murek to wygląda spoko? Nie, ogólnie jest fajne. Nie wygląda to jak śnieg, nie wiem, czy to miało wyglądać jak śnieg. Nie wygląda, ale wygląda naprawdę bardzo... O, patrzcie jaka laska, taka laska, ale taka, taka biała, a nie kolorowa. No spoko, słuchajcie, tutaj kolejne em, gigantyczne drzewo, które wygląda fajnie. Tutaj widzę, że jest zamarznięta woda. Okej, to jest też fajnie zrobione. Tutaj jest ten piesek Abry, który się nazywa Funfel. Spo... Co to jest? Ej, no dobra, to już w ogóle nie wygląda jak śnieg, ale też wygląda fajnie. Jakby generalnie plusa. Tym wszystkim rzeczom daję plusa zdecydowanie. Co my mamy? Wow! Ej, co to jest, gościu? No w sensie, co to, co to jest za dziura? Tam jest jeszcze jakaś tabliczka. Ej, muszę to sprawdzić. Tego nie było wcześniej. Nie było na bank tego wcześniej. No nie, nie, no wiedziałbym, gdyby było. Czy tutaj coś jest w ogóle? Nie, nie ma. Yy, no szkoda, że nie ma. Nie! Co? Co? Nie! Co jest grane? Gdzie ja jestem? Ej, dobra, szybko, słuchajcie, to jest sypki lód. Ja nie mam łopaty, więc mam troszeczkę przypał. Mam trochę przypał, poczekajcie, założę sobie zbroję, żeby nie tracić życia. E, zjem sobie, słuchajcie, refkilla. Ej, tego nie przewidziałem! Nie wiedziałem, że tu będą się dziać takie rzeczy. Ej, ja muszę wyjść. Oczywiście poruszam się tu giga wolno, nie mam łopaty, także poczekajcie, ja sobie rozwalę ten klocek. Okej, gites. Tam widzę, że będę stał sobie normalnie. Dobra, co jest grane i co ja właśnie znalazłem? Poczekajcie, co to jest? Pozdrowienia od kierownika budowy. Okej, a co tam było napisane na górze? Nie wiem, ale to sobie jeszcze sprawdzimy. Tu jest jakiś... Nie, ko ko kolejny sypki lód. Poczekajcie, czy ja mogę wyjść tutaj? Nie mogę. Mogę to rozwalić? Mogę. Okej, dobra, już mogę wyjść. Ej, co jest? Co, co jest grane, gościu? Czy ja mogę stąd wyjść w ogóle? Nie! Nie! Nie, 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 nie. Dobra, zabudowałem to, okej. Słuchajcie, ja nie wiem, czy chcę mieć coś wspólnego z tym, z tym lodowcem jeszcze. To, to jest straszne. Nie! Co? Co? Hej!
Poczekajcie. Jak otwieram to, to jest jakiś piston, słuchajcie. Poczekajcie, ja zrobię to. Okej, okej, żeby nie tracić życia. Otwiera się piston. Nie wiem, czy to słyszycie. Ej, ewidentnie gdzieś tutaj się otwiera piston jakiś. O! Mamy! Mamy, ja bardzo przepraszam. Ja bardzo przepraszam, że ja to rozwalam, ale ja nie rozumiem totalnie, co się dzieje. Ja na... przysięgam. Chciałem tylko pomóc Abrze w budowie lodowca. Chciałem tylko zobaczyć nowy lodowiec. Nie wiedziałem, że wpadnę w taki cyrk. Co tu się odwala? Poczekajcie, czyli tak. Pyk, ewidentnie. Tutaj to działa w taki sposób, że to zamyka. Dobra, mogę tutaj wsko... wskoczyć. Nic tutaj chyba nie ma. Okej. Okej, czyli, czyli... Chyba się skończyła, słuchajcie, niespodzianka. Chociaż powinno, jeżeli to miał być jakiś prank na kimś... Poczekajcie, ja, ja, ja zrobię to w taki sposób, żeby to było nienaruszone, bo ja nie wiem, czy to już, słuchajcie, zadziałało, czy to nie zadziałało. Ej, totalnie nie rozumiem, jeżeli tutaj jest hej, tutaj nie mogę spaść, prawda? Nie mogę spaść. No dobra, czyli chyba, słuchajcie, w takim razie koniec naszej zagadki. Dobra, ziomy, wróciłem do tego miejsca i oczywiście misję cały czas chcę wykonać, tę misję od Abry, ale muszę sprawdzić, co było napisane tutaj na tabliczce, bo wcześniej skoczyłem chyba na ten śnieg, zdecydowanie, słuchajcie, skoczyłem na ten śnieg i dlatego tam właśnie wpadłem, ale jak sobie skoczę, słuchajcie, na lód, no to nie powinno się nic stać, tym bardziej, że mogę stąd nawet to zobaczyć. Przypał mordeczko. Eee, okej, czyli chodzi o to, że przypał jest jak tam wpadnę, tak? Ja już nie chcę tam wpadać, w sensie naprawdę, słuchajcie, ja mam tego dość, ja nie mam z tym nic wspólnego. Do widzenia, ślepa genia, no tyle wam powiem. Ej, naprawdę, słuchajcie, w życiu bym nie założył, <laughs> że mogę wpaść do jakiejś pułapki, nawet nie wiadomo, słuchajcie, czy ona była na mnie. No, na pewno nie była na mnie, tylko na kogo, przez kogo zrobiona. O, olejmy to, olejmy to, nie jest to istotne. Patrzcie, słuchajcie, ja chcę zobaczyć. No właśnie, chciałem zobaczyć, jak wygląda stary lodowiec Abry w środku, ale widzę, że tutaj rozbiórka jest całościowa, no i to ma w sumie sens, bo słuchajcie, moją misją, którą dostałem od Abry, jest rozebranie tego piętra. Tak, mam, słuchajcie, tutaj totalnie wszystko zniszczyć, brać to wszystko i oczywiście wszystko niszczyć, yy, schować to Abrze do skrzyni, no bo to są dalej jego rzeczy zresztą, ej, ja nie potrzebuję jakiegoś drewna, albo czerwonego dywanu, albo jakiejś roślinki, no nie, nie jest mi to jakoś giga potrzebne, także musimy to, słuchajcie, wszystko rozebrać, są nawet kowadła, ale ja sobie pomyślałem, kurde, bele, marce, pele, przecież możemy to zrobić w mniej konwencjonalny sposób, ale za to bardziej widowiskowy. Dlatego w swoim ekwipunku mam T N T. Tak. <laughs> Nie no, zadowolony Maciek, słuchajcie, zbiorę tylko rzeczy, które są cenne, tak jak właśnie y, to, te, ten stół, czy na przykład kowadło i tak dalej, i tak dalej. Co tutaj jest jeszcze cenne? Tak naprawdę to nic. Y, więc może po prostu zbiorę, słuchajcie, bookshelfy, bo bookshelfy to są książki, więc to też można potraktować jako troszeczkę cenniejszy towar, ale poza tym po prostu, słuchajcie, sobie ogarniemy T N T. No po co wam się, słuchajcie, tutaj są jakieś temy, fajnie byłoby je zebrać, nie ma, to spoko. Y, bookshelfów, słuchajcie, nie widzę, także jedyne co, no to sobie rozstawmy, słuchajcie, T N T. Oczywiście to nie będzie jakoś bardzo e, precyzyjnie wykonana robota, ale później to dokończymy. Będzie idealnie, na sam koniec. Ale tak na start Słuchajcie, no, słuchajcie, od kilku T N T jeszcze nikt nigdy nie umarł, no nie? Czy, czy się mylę? Czy ktoś umarł? Słuchajcie, nie wydaje mi się, no nie, nie może się stać nic złego. W sensie, to jest plan, który nie może się nie udać. Okej, dobra, T N T mamy rozsadzone, nie, rozstawione jeszcze, nie rozsadzone. No i oczywiście mogę to podpalić, słuchajcie, robiąc... Yy, yy, aha, nie mam strzału, bo chciałem, oczywiście mam łuk z yy, płomieniem, łuk z flame'em, dlatego chciałem go użyć, ale go nie użyję, bo nie mam strzału. Dobra, ziomy, strzała ogarnięta, załatwiłem jednego szkieleta, a tak naprawdę to nawet dwa szkielety, więc y, te strzały, słuchajcie, sobie pozyskałem, mam strzały, mam sześć strzał, więc jest dobrze. Robimy teraz y, taką, słuchajcie, akcję, że patrzcie, tutaj sobie rozwalę tego dirta, pyk, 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 teraz tak strzelam, słuchajcie, w środkowe T N T, pyk, son, pyk, son i sobie schodzę tutaj i jestem bezpieczny, tylko czekam, słuchajcie, aż to... Aż to wszystko wybuchnie. No dobra, mordy, powiem wam szczerze, że... No nie wyszło to najlepiej, w sensie... Eee, no nie tak to miało wyglądać, bo rozwaliłem troszeczkę za dużo, ale, ale zanim, słuchajcie, tutaj będziecie, wiecie, krytykować Maciocha, spokojnie, wszystko zaraz naprawimy, bo tak naprawdę wystarczy tylko, no ja muszę dokończyć rozwalanie tego drewna, bo wiecie, misja jeszcze nie jest skończona w stu procentach, także ja muszę skończyć rozwalanie tego drewna, no i uzupełnić to y, lodem, tak słuchajcie, bo to wszystko ma być w lodzie, więc to, że rozwaliłem troszkę lodu, jedyne co dokłada pracy, no to, że trzeba kilka klocków uzupełnić, więc tak naprawdę wygląda to źle, ale nie stało się nic poważnego, więc ja tylko, kurde, te zombiaki rozwalę. No i tak, no i teraz po prostu słuchajcie, no nie no, tam jest naprawdę źle. <laughs> Nie no, przepraszam, abra, nie chciałem tego zrobić. No i dobra, ziomy, wydaje mi się, że sytuacja została opanowana. Jak widzicie, dalej jest gigantyczna dziura, ale po pierwsze, nie ma już w ogóle tutaj drewna, nie ma w ogóle innych bloków niż lód, co jest fajne, to miałem, to miałem właśnie zrobić. Po drugie, tą choinkę, która nam została taka latająca, uzupełniłem lodem, więc to wypełniłem, słuchajcie, lodem. No i tyle, no poza tym, słuchajcie, tak naprawdę, wiecie, to nie jest tak, że to, to co tutaj zrobiłem dziurę, to wszystko było wypełnione lodem. No nie, no to była tylko jedna kratka grubości lodu, bo to była ściana. No i tak jak widzicie, jeżeli tutaj, słuchajcie, mamy taki stół z lodu, no to spodziewam się, że tutaj też totalnie wszystko będzie nim wypełnione, no nie, przez Elvisa, przez agenta, przez Abrę, czy przeze mnie, chociaż no po tym, co teraz zrobiłem, mam pewne wątpliwości, czy chłopaki będą chcieli, żebym im pomagał w tym, bo no, no wiecie, o co chodzi, ale generalnie intencje były dobre, myślę, że rezultat, słuchajcie, też nie jest najgorszy, no bo ej, to wygląda tylko tak źle, ale tak naprawdę to była jedna kratka grubości lodu, to i tak trzeba by wszystko w środku uzupełniać, w środku, jak i na zewnątrz. A tak to przynajmniej mamy jakieś zadanie na kolejne, słuchajcie, odcinki, na kolejne dni, także koniecznie zostawcie suba, żeby tego nie przegapić. Oczywiście, słuchajcie, wpadajcie na Instagrama i na TikToka, bo na TikToku jest bardzo dużo, słuchajcie, filmików, na Instagramie jest bardzo dużo materiałów, więc koniecznie sobie, słuchajcie, wbicie Macioch Podłoga Zdunikowski oraz Macioch, wszystko podane pode mną i w opisie. Wbijcie także, słuchajcie, na sklep, pierwszy link w opisie to jest mój sklep z Macioch Team, więc ogarnijcie sobie, co tam jest. Wam dziękuję za oglądanie, do następnego i yo!